Kierownika Stacji Pogotowia Ratunkowego. Witam bardzo serdecznie panią Lilię Skoroszewską i panią Elizę Kotlowską, reprezentujące dyrektora Powiatowej Stacji Epidemiologicznej w Ostrołęce. Witam pana Michała Kasjaniuka, inspektora pracy Państwowego Inspektoratu Pracy w Warszawie Oddział w Ostrołęce.
W Ostrołęce i pana Wiesława Przybylskiego, wójta gminy
Witam pana Jana Mroczkowskiego, dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Brańszczyku. Witam bardzo podstawowych w Brańszczyku, Białym Błocie, Cieszynie, Mrowcu, Trzciance, Gwarędzie, Nowym Kurze. Asystenta komendanta powiatowego. Witam również bardzo serdecznie pana Waldemara Majczyka, nadleśniczego Lasów Państwowych. Witam bardzo serdecznie panią Iwonę Wyszyńską, kierownika placówki terenowej Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Jak się czujesz?
Trochę boli mnie noga.
Przepraszam, mogłaby się pani trochę cofnąć, to bym ciągnął w kadr.
Uważaj. Proszę. Proszę. Mikołajczyk, kroczek do przodu.
Panie wójcie, bardzo proszę.
Proszę. Kowalczyk, kroczek do przodu.
Stoją przy drodze na długiej nodze, mówią, choć głosu nie mają.
Jedne okrągłe, inne trójkątne.
Gratuluję również.
Zając Wiktoria.
No Wiktoria, bądź bezpieczna, jeźdź ostrożnie.
Żelazny Hubert.
I Hubertowi również gratulujemy.
Ile masz lat?
9.
Będziemy musieli zadzwonić do twoich rodziców. Podaj numer telefonu.
056 026.
Karolina?
Karolinka.
Zając?
Karinka. Karinka. Oczywiście Karinka, gratuluję Ci również twojego.
Dobrze, teraz szkoła Nowe Budy.
Tak
Bala Lena.
Lenka. Bardzo proszę, Lenie również gratuluję.
W wysokości 16 tysięcy złotych na książki i sprzęt.
Gorczyca.
Gorczyca. Gratuluję Ci, Maju. Pierwszego
Napiór.
Chętna bierze, pasażera nigdy nie bierz. Na rowerze.
I Damian.
Damianek starty.
Pokażcie karty, pokażcie. I super. Knurowiec. Rączka do góry, Knurowiec. Dobrze. To zapraszamy.
Zapraszamy.
Dąbrowski Ksawery.
Ksawery, gratulujemy Ci. Bądź bezpieczny na drodze.
Delta Janek.
Gratulacje.
Proszę.
Najmłodsza, tak? Gratuluję Ci pierwszego prawa jazdy, a my staniemy z tyłu też.
Żółte z brzegiem czerwonym, z żykiem czarnym jak pióra kacze. Mówią, uważaj na mój rysunek, bo to
Wicekurator oświaty mazowiecką, panią Dorotę Skrzypek, pana Marcina Grabowskiego, kierownika delegatury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego i pana Wiesława Przybylskiego, wójta gminy Brańszczyk.
Odyma Lew? Proszę.
Wszystkiego dobrego.
Poniktera Maja.
Nie?
Przychocki. Bolesław? Stanisław, przepraszam.
Zapraszamy!
Dzień dobry. Witamy Was chorób zakaźnych i tym, jak chronić się przed tymi chorobami, a pasożytami, tak? Czyli jeżeli kleszcz nie ma żywiciela, czy to zwierzęcia, czy człowieka, to po prostu nie jest w stanie przeżyć, tak? A czym on się żywi? Proszę?
Czyhają. My opowiemy Wam, czy poinformujemy, jak zachować się w lesie, żeby wycieczki, wędrówki do lasu były bezpieczne. Mieszkacie w dużej części albo większość w okolicach lasu. W Białym Błocie jest piękny las, jest to Puszcza Biała, która zresztą w całości jest jakby w tej nadleśnictwa Wyszków się zawiera.
Kibicujemy!
Bliżej, żebyśmy jak najwięcej siły mieli. Środek klatki piersiowej układamy, nie uciskamy.
Jakieś łatwe, trudne pytanie? Jakie chcesz?
To jest podgrzewanie manetek.
Powinno mieć białą lub jasno-żółtą barwę, natomiast tylne pozycyjne czerwoną. Odblask z tyłu również musi być czerwony i nie może mieć trójkątnego kształtu. Nie ma słowa o zakazie stosowania światła.
Drugiego kolegę, który będzie podczepi go liną. Pierwszy strażak wyciąga osobę poszkodowaną z brzegu. Kolejni strażacy są już przygotowani, żeby odebrać tą osobę na deskę i szybko ewakuować w miejsce bezpieczne, gdzie będzie można jej udzielić kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Najważniejsze życie, a zdrowie jest ratowane już dalej, więc przywracamy funkcje życiowe, staramy się.
Nie dotykaj pacjenta. Przeprowadzono defibrylację.
Jeżeli defibrylacja jest wskazana,